No witamy Państwa w kolejnym odcinku. Dzień dobry bardzo. Mam ziaziu. Mam ziaziu, bo wczoraj jak Bella wychodziła z samochodu i podawałem rzeczy, to jej podałem pudełko i w pudełku miała przy-, jakieś szkło rozje... czy coś w tym stylu i wystawało na dole i mi przecięło pół palucha. Nie mam pojęcia, jak to teraz wygląda. Od razu to wziąłem, dałem na to, e, to. Dałem od razu na to papier pa-, toaletowy, zawinąłem to. Poprosiłem Bellę, żeby mi zawinęła. To ładnie. Była taka romantyczna sytuacja, że mi Bella paluszka opatrywała. No, ogólnie <laughs> Bella w ogóle mega, mega śmieszna dziewczyna, co? Ale energię miała mega kozacką. No, ale ten... No ale w-, widzicie, napisałem posta na Facebooku, e, czy ktoś, e, jedzie ze mną tutaj w tym kierunku z Christchurch do Nelson, ona się zgłosiła. I cyk, i, i przejechałem czterysta kilometrów, a zapłaciłem jak za dwieście. No i cyk, no i o to chodzi w tym wszystkim. O to w tym wszystkim chodzi. E, więc, więc trzeba sobie to wszystko ładnie, e, tak, e, rozplanować. No teraz niestety będziemy jechać dzisiaj, już jesteśmy już niestety sami, e, ale super, że wy jesteście. Dzięki, że jesteście. Cieszę się, że jesteście. Bo nie jestem wam, dzie-, dzięki, dzięki wam nie jestem sam i w ogóle. Gdy powiem wam szczerze, gdyby nie wy, gdyby nie ten, e, vlog, to ja bym gówno zobaczył, gówno widział, bo tak to wiecie. Myślę sobie o was i mówię, o kurde, będę w Nelson. Zobaczę, jakie są tutaj mniej więcej jakieś rzeczy do zobaczenia. No i wyskoczyło, że jest centrum Nowej Zelandii. I co, myślicie, że będę sobie, będę sobie wchodził trzydzieści minut na jakąś górkę, żeby zobaczyć iglicę? E, nie chciałoby mi się. A tak to przy-, po-, poszedłem, zobaczyłem, nagrałem filmik, powiedziałem wam coś ciekawego. Super, super, że jesteście. No a co dzisiaj? E, ja sobie widzicie, pomedytowałem sobie ładnie, kawkę sobie już zrobiłem. No i jesteśmy na tym płatnym, e, tutaj kempowisku. E, to się nazywają tutaj takie te, są różne rodzaje tych kempo-, kempowisk płatnych, ale głównie to się nazywa Holiday Park. No i to polega na tym, że są po prostu tak jakby strefy i są tak jakby, moja strefa to jest strefa dla wie-, dla biedaków, czyli unpowered, e, non-powered site, czyli nie podłączone do prądu miejsce. I takie miejsce kosztuje tutaj dwadzieścia dwa dolce za samochód, osobę, chyba za osobę. E, no i tutaj mam do dyspozycji kibelki, prysznic, kuchnię, no standardowo, nie? No i tego jest tutaj po Nowej Zelandii rozsiane, za chwilę się tam przejdziemy, to wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda, ale fajna, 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 fajna opcja. No i mam tutaj widok na morze, jest pięknie, i morze i góry.
Fajnie jest tu Nelson, podoba mi się. Już w ogóle zaczyna być coraz cieplej, tak sobie uświadomiłem, że nie dzisiejsza noc, tylko wczorajsza noc to była już moja najzimniejsza noc do grudnia. W końcu będzie teraz coraz cieplej. A jak przyjadę do was, to już będę miał lato. Cieszę się. <laughs> Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? Nie, chyba już tyle. Także zaczynamy drugi, dwa i pół. <laughs> No, zaczynamy trzeci odcinek z mojej ostatniej podróży po Nowej Zelandii. Jest super. Jest super. Jazda.
Ubrałem sobie kurtkę po piździe jak cholera. No powiem wam, że no najpiękniejszy. Nie, no na pewno. Na pewno, już z Milford Sound będzie to walczyć, ale nie, ta chyba jest piękniejsza. To jest najpiękniejsza droga, jaką w życiu, kiedykolwiek w życiu e, jechałem. Można powiedzieć, żeby też, że też, też dość taka kręta, że najbardziej kręta, jaką w życiu jechałem, ale, ale coś niesamowitego. No widzicie, to jest Nowa Zelandia, nie? W Nowej Zelandii z całą atrakcją i samą przyjemnością i samym największym wydarzeniem jest po prostu jeżdżenie tędy. No. No, także tu jest mega kozacko. Kocham to, uwielbiam to, będzie mi tego brakowało. Ale no to jest coś, no nie, to, to trzeba przeżywać teraz tą chwilę, która jest teraz, bo jest niesamowita. No, a teraz, mordeczki kochane, idziemy na widoczek. Idziemy na widoczek. Ty powiem wam, że tak sobie poszedłem tutaj, sobie myślałem, że będzie taka chwilowa, szybka traska, a tutaj trzeba troszeczkę manewrować pomiędzy korzeniami i tym i takimi wszystkimi rzeczami, no. I, i, i krzakami. No tu i taka wąska ścieżka jest, no nie powiem wam, że to nie jest takie hop siup tutaj. No, ale fajnie. Lubię. Dobrze. Tylko właśnie się troszeczkę rozczarowałem, bo myślałem, że to będzie jakaś taka miejscówka, że wiecie, że zaparkuję se furę i będę mógł sobie zrobić śniadanie, czy jakieś jedzonko, bo śniadanie, czternasta, ale jakieś jedzonko sobie zrobić, bo głodny jestem. No jesteśmy na French Pass Lookout. Jeszcze pójdziemy się za chwilkę przejść na plażę, żeby potwierdzić. Ale no nie jestem zachwycony. <laughs> Ogólnie to chyba nie, no nie, też nie mówię. Ogólnie to nie jest miejscówka, która wynagradza cię samym przybyciem, ale sama droga do niej jest czymś niesamowitym. No, więc to jest chyba z tego typu, e, tego typu e, miejscówka. Ogólnie ta tutaj, ten, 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 ten przesmyk, jak to się nazywa? Zatoka? Chyba przesmyk. To jest, się nazywa French Pass. E, nie wiem czemu French, ale jest nazywane to koszmarem dla e, morskich wyjadaczy, dla morskich podróżników. Także tutaj, bo chodzi o to, że wiatr wieje w tamtą stronę, a w drugą stronę jest nurt. I przez to robią się takie, wiecie, takie prądy, jakie, jak to się nazywa, takie wiry wodne, takie wiry wodne i największy z nich jest nazywany dziurą Jakuba. <laughs> To jest napisane, no? Jacob's Hole. <laughs> Także najgroźniejsze gówno tutaj w tym miejscu to jest dziura Jakuba. Także uważajcie. <laughs> No, także fajnie, French Pass, no jak dla mnie bardzo, bardzo fajnie, żeby przyjechać, polecam, e, mi się podoba, e, fajna droga. Dwa. Prawie kamera poleciała. Prawie kamera poleciała. Idziemy na plażę. Tu już jednak fajnie. Tu już jednak fajnie jest. Podoba mi się. Fajna plaża. Tu jest ciekawie. Także jak najbardziej polecam. E, miejscówka w mojej ocenie tak cztery przecinek trzy na pięć. Bo jednak wiecie, nie ma tu jakichś spektakularnych widoków na miejscu, ale sama droga jest wspaniała. A tu też to fajnie całkiem wygląda, więc, więc no, no, siedzi. Siedzi, może być, może być, polecam. Także ja sobie tu jeszcze pocykam jakieś foteczki, porobię wam jakieś fajne ujęcia i lecimy dalej. No. Także zajebiście.
No, następna stówka zrobiona, ponad sto pięćdziesiąt kilometrów. sto pięćdziesiąt? Czy przesadziłem? osiemdziesiąt siedem. No, przesadziłem. <laughs> Przesadziłem. Ale po-, ponad stówka, ponad stówkę zrobiona. Mieliśmy ponad stówkę. Dojechaliśmy, proszę Państwa, do celu. Znaczy, to nie jest jeszcze cel naszej podróży dzisiejszej, ale dojechaliśmy do następnego przystanku, który się nazywa Picton. Picton, proszę Państwa, to jest miasteczko, które jest wysunięte najbardziej na północ, na południowej wyspie. I tyle wiem o nim. <laughs> Ale z niego co najważniejsze wiem, że wypływa prom, którym zmierzamy na północną wyspę do Wellington. Wellington wam zobaczycie jutro, ale teraz właśnie będziemy, e, sobie wchodzić, wjeżdżać powolutku na prom. E, już przeszedłem całą odprawę, czy odprawę, przyjechałem bramkę, teraz czekam w kolejce, żeby wjechać na Pokład. Także fajnie. Trasa, trasa bardzo przyjemnie się udała, fajnie się jechało. No kocham, kocham te trasy tutaj w Nowej Zelandii. Się tak to zajebiście pojeżdża. No naprawdę mistrzostwo świata i galaktyki. No naprawdę mistrzostwo świata i galaktyki. Przejazd tutaj przez cały ten kraj to jest sama przyjemność. I cieszę się, że mogę was ze sobą na to zabrać. No, jesteśmy na promie. Zobaczyliśmy wszystko, co mieliśmy zobaczyć. Fajny jest tutaj prom. Jedzonko, proszę was, prawie trzy dychy zapłaciłem drogo, ale z pićkiem, więc, więc warto. I nic praktycznie się ciepłego nie jadłem, mało miałem czasu. Przejechałem dużo kilometrów. Należy mi się burgerso, prawda? Deluxe. Należy mi się.
Ode mnie, mordeczki kochane, to tyle będzie na dzisiaj. Bardzo fajny dzień z wami przeżyłem dzisiaj, bardzo było przyjemnie. I co? W następnym odcinku oglądamy stolicę. No, ogólnie prom sobie płynie z Picton, Picton do Wellington w niecałe trzy godziny, czy może lekko ponad trzy godziny. Jest godzina dziewiętnasta piętnaście, dziewiętnasta trzydzieści, na dwudziestą drugą trzydzieści powinienem tam być, tak mi się wydaje. Zobaczymy. No i tam już nie będę nic nagrywać za bardzo, bo tyle co wyjedziemy z promu, to może nagram. I do spanka, jestem zmęczony, jak strasznie dużo dzisiaj przejechałem, ale super dzień, super. Naprawdę, kocham, kocham ten kraj, kocham to życie. Jestem wdzięczny za wszystko. No. Także wam życzę miłego wieczorku, miłego dnia, miłego życia. Eee, I widzimy się za tydzień, prawda? No. Tyle. Dzięki, że oglądasz do końca. Salut.